Cześć kochani, witajcie w kolejnym tutorialu. Mam dzisiaj znowu bardzo fajnego gościa, którego już znacie.
Cześć, z tej strony Ania Sei.
Tak jest, Ania, która była już w jednym z tutoriali i dzisiaj czeszemy znowu razem, bo bardzo fajnie nam się razem pracuje, więc Ania na pewno jeszcze nieraz pojawi się w tutorialu.
Tak, będziemy robić fryzurę wiosenną, yy, trwałą, ale lekką. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Tak, bo tak naprawdę jeszcze nie wiemy jaką, nie mamy na nią pomysłu, <laughs> więc po prostu idziemy na żywioł.
Tak.
To, co nam wyjdzie, to nam wyjdzie, nie?
Tak, ale mamy te trzy kryteria.
Zobaczymy. Tak, mamy trzy kryteria. Ania ma wymagania. Musiałam to powiedzieć.
Zapraszamy!
<laughs>
<laughs> Zapraszamy!
Zapraszamy. Bo w sumie to my dalej nie wiemy, co będziemy robić. Yy, idziemy na żywioł. Ale Ania mówi, że coś z warkoczem i coś do rozpuszczonych włosów, więc to jest zawsze spoko, więc coś będziemy rzeźbić. I zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Ja na razie widzę taki kłosek, tutaj może od grzywki sobie pociągniemy coś przez czoło troszkę. No nie wiem, zaczynam zaplatać i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Takie fryzury na żywioł zawsze wychodzą najfajniej.
Mhm.
Tak Cię odwrócę troszeczkę jeszcze do mnie. A pochylisz troszkę głowę do przodu, żebyśmy pokazały, co tu robimy?
Tak czy tak?
Może być tak. Bo robimy sobie kłosa holenderskiego, czyli to jest taki kłos odwrócony, dobierany od spodu. Na pewno już go znacie, bo już się nieraz pojawiał w tutorialach. Jeśli jeszcze nie wiecie, jak go zrobić, to wklepujemy sobie w lupkę kłos holenderski i już wtedy wiecie. Tego kłosa zrobię sobie z tej partii, która byłaby grzywką. Ania nie ma grzywki, ale generalnie te włosy właśnie, które miałyby być grzywką, gdyby były, to zaplatamy sobie w kłos. I kieruję go trochę w kierunku tak do twarzy, żeby był jak najbliżej czoła. Zaraz będę go rozciągać. I teraz sobie rozciągam na maksa. Ma być wiosennie i boho, więc robimy bałagan. Teraz już sobie przestanę dobierać, zostawimy trochę takich luźnych włosów też przy twarzy. No bo żeby ta fryzura nie była też taka ulizana, tylko właśnie żeby była w nieładzie. Więc teraz już tylko zaplotę sobie tego kłosa po końcówki bez dobierania. I zaraz zobaczymy, co jeszcze do tego sobie dopleciemy. Oczywiście cały czas rozciągamy, robimy bałagan.
Doplotłam sobie tak prawie po same końcówki i w sumie teraz mi się rzuciła wizja i wiem, co chcę już zrobić, więc teraz nie doplatam dalej, tylko przechodzę do drugiej strony i teraz się odwrócimy. I teraz zobaczcie, te wszystkie włosy sobie zaczesujemy, mamy tutaj zebrane wszystkie włosy i do tego kłosa dobiorę sobie włosy z drugiej strony, czyli wybieram cienkie pasemko, najpierw popatrz, Aneczka, trochę w prawo, pokażemy, które pasemko, samą buzią. Wybieram sobie tutaj pasemko przy skroni, takie dosyć grube i z powrotem popatrz przed siebie. I dobieram sobie je do kłosa. To jest kłos holenderski, więc dobieram je od spodu. No i dalej sobie od dołu zaplatam. I znowu od tej strony jeszcze raz dobieram sobie kolejne pasemko. Od spodu dobieramy, pamiętajcie, bo to jest kłos holenderski. I znowu od dołu sobie bez dobierania przeplatam. I jeszcze jedno może sobie dobierzemy, tak żeby zgarnąć te włosy całe z prawej strony. Czyli jeszcze raz przekładam pasemko kłosa i dobieram trochę włosów tutaj z tej strony. I teraz możemy tym kłosem sobie zawrócić. Taką mam wizję, więc tak zrobimy. Więc po prostu dalej zaplatam sobie kłosa i będziemy go kierować z powrotem. Zaplatamy go takim zygzaczkiem, wracamy do początku. Jeśli włosy na czubku głowy Wam się trochę rozczochrały, to jeszcze to jest ten moment, kiedy można je przeczesać pod kłosem. I teraz może jeszcze, żeby ten nasz zygzaczek trzymał się w takiej formie, żeby nam się nie odkręcał, to będę też dobierać włosy od góry. Może to jeszcze nie jest zrozumiałe, co, co chcę powiedzieć, ale w momencie, kiedy przekładamy górne pasemko do dolnego, dobieramy, dobiorę sobie trochę do tego włosów z tych luźnych. To sprawi, że nasz kłos będzie w miejscu, nie będzie się ruszał. I znowu od dolnego sobie przekładam bez dobierania, od górnego sobie przekładam i dobiorę troszeczkę luźnych. I znowu od dolnego bez dobierania i od górnego przekładam i troszeczkę sobie dobiorę. To jest w ogóle super fryzura na jakiś festiwal. Teraz się zaczyna sezon festiwalowy, jakieś imprezy, koncerty pod gołym niebem i to jest ekstra fryzura właśnie taka bardzo boho, która świetnie się sprawdzi na tego typu imprezy. I cały czas tak samo od dołu sobie dobieram, to znaczy przekładam bez dobierania, a od góry sobie przekładam i dobieram troszeczkę luźnych włosów.
I cały czas rozciągamy. Teraz wiecie co, zastanawiam się, jak zakończyć tą fryzurę, bo to oczywiście jest pełen spontan, więc nie miałam tego w planie, <laughs> ale myślę, że po prostu zakończę tego kłosa mniej więcej na tej wysokości i po prostu przypnę go za uchem. Popatrz, Aneczka, w lewo na chwilę, buzią samą. I myślę, że tutaj przypniemy go i to będzie fajne takie wykończenie tej fryzury. Oczywiście nie tak, żeby to dyndało za uchem, ale zaraz zobaczycie. Ja teraz zwiążę go gumeczką. E, Ok, teraz jeszcze, żeby sobie kłosek został w miejscu, chociaż tak naprawdę on jest w miejscu i dobrze się trzyma, ale dla pewności, jeśli Ania ma cały dzień spędzić w tej fryzurze, to ja sobie go przypnę, żeby rzeczywiście się nie ruszał. I zrobię to tak, że od spodu wbijam sobie wsówkę w kłos, tak że jej nie będzie widać. I teraz on już tak się trzyma na miejscu, że nie ma szans, żeby cokolwiek się z nim stało. Nawet można go jeszcze porozciągać. <clears throat> I z drugiej strony mm, myślę, że po prostu podwinę go pod spód. W sumie wiecie co, tak sobie myślę, że może nie, może nie będę go podpinać, bo można by go podpiąć, można by to zrobić tak i wtedy mamy bardziej spiętą formę i puszczone są tylko te włosy na dole. Ale jeśli zostawię go luzem, to to jest takie bardziej messy, bardziej boho i myślę, że bardziej mi się podoba. E, tym bardziej, że są takie delikatne fale na końcach, zaraz zrobimy tu jeszcze więcej objętości i to wygląda całkiem spoko, jak on jest luzem. Więc myślę, że tak zostawię. A wy dajcie znać w komentarzach, jaka wersja Wam się bardziej podoba. Czy taka właśnie luzem, jak jest puszczone, czy wolelibyście, żeby to było zabrane i spięte w ten sposób? Ja myślę, że tak sobie luzem zostawimy.
Dziękuję.
Wykorzystamy sobie teraz to, że Ania ma takie piękne, naturalne fale. Nie będę ich dokręcać, tylko po prostu zrobimy w nich bałagan i użyję do tego e, sprayu teksturyzującego. Zrobimy sobie właśnie taki, e, taki nieład, taki jak włosy będą jak czesane wiatrem i dzięki temu też będą miały jeszcze większą objętość. Właściwie wystarczy, że sobie spryskam sprayem i trochę możemy sobie te fale nawet tak porozciągać.
Mm. Przepraszam za odgłosy, ale...
No, pachnie pięknie. <laughs>
Mm.
Jeśli nie lubicie bałaganu, możecie sobie te fale przeczesać i zrobić na gładko, czy też zostawić proste włosy, ale ja lubię bałagan i w ogóle lubię takie boho klimaty, więc robię bałagan i Ania też lubi bałagan, więc myślę, że będzie zadowolona. <laughs> Dobra, ja myślę, że to mamy. Zaraz zobaczymy, czy Ania będzie zadowolona. No i nasza fryzura gotowa. Myślę, że wymagania Ani zostały spełnione.
Zdecydowanie tak. Luźna, wygodna, idealna fryzura na lato, wiosnę.
No i mamy to. Mam nadzieję, że nasza improwizacja Wam się podobała. To był pełen spontan, ale myślę, że wyszło nam coś fajnego i mam nadzieję, że wypróbujecie. Dajcie znać, jak Wam się podobało.
I zostawiajcie w komentarzach pomysły na kolejne fryzury.
Tak, żebyśmy nie musiały kombinować, żebyśmy wiedziały, co czesać.
Tam na dole. I tu się gdzieś subskrybuje.
Tu się, tu się subskrybuje, albo tu, ja nigdy nie pamiętam, z której strony, ale zapraszamy.
Umiesz dodać? Tam się subskrybuje. Subskrybujcie.
Widzimy się niedługo.
Pa!
Pa!